Mamy obliczyć wartość tego wyrażenia, no to patrzymy najpierw na licznik. Mamy odejmowanie i mamy mnożenie. Zgodnie z kolejnością wykonywania działań na początek idzie mnożenie, więc zajmujemy się tym, więc mamy dwa razy trzy czwarte, dwójkę i czwórkę możemy skrócić. Teraz spójrzmy na mianownik. Na ten moment tutaj nic nie wykonamy, bo najpierw pójdzie mnożenie, ale musimy na początek zamienić tę liczbę mieszaną na ułamek niewłaściwy. To najpierw licznik, trzy, jedna druga zostaje, minus, tu nam zostały trzy drugie. No i teraz mianownik. Zamieniamy to na ułamek niewłaściwy, więc będziemy mieć pięć drugich razy dwie piąte minus dwa. Tu w tym mnożeniu możemy coś poskracać. Dwójki się skrócą, piątki też się skrócą. No i idziemy dalej. Teraz spójrzmy na licznik na początek. Tu mamy trzy drugie, więc to jest inaczej jeden i jedna druga. Więc jak to od siebie odejmiemy, to zostanie nam po prostu w liczniku dwa. Mianownik, z tego mamy jeden, będzie jeden razy jeden, czyli jeden, czyli mamy jeden odjąć dwa. Więc mamy dwa przez minus jeden, czyli wynik to minus dwa.